Za Chwilę będziemy świadkami inscenizacji. Zobaczymy akt z pasterzami oraz Heroda, tego, o którym mówi dzisiejsza Ewangelia, że przeraził się, gdy usłyszał o Jezusie. Tylko zło nie może znieść konfrontacji z Jezusem, żywym i prawdziwym Bogiem. Będzie zawsze krzyczeć, potajemnie w ciemności układać swój mizerny plan. Posługując się kłamstwem i podstępem, zatruwa człowieka. Jakże biedny jest ten człowiek, który żyje w kłamstwie, bo zawsze będzie się lękał.
Jaśku, widziałeś, ile ich mości, jacy dostojni.
Mam wątpliwości. Skąd się tu wzięli? Co o nas wiedzą? Jak nas? A może oni nas śledzą?
Maluśki, maluśki, bielby rękawica, albo lites jakowy, jakowy, kawałek Odpocznę dziś w ramionach Twych, dusza ma w Tobie będzie trwać, kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podwiesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.
Uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź.
Ta noc pełna udręk i lęku. Ktoś chce wyrwać mój tron, ukraść koronę. Brednie, to tylko sen. Ale ja się uzbroję, nie pozwolę!
הללו את אדוני כל גויים ושבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו ואמת אדוני לעולם.
Sfotografowałem bokiem, tata.
Witajcie, monarchowie! Cóż sprowadza was do mojej krainy i w zamku mego progi?
Witaj, królu. Gwiazda nas tu przyprowadziła i drogę wskazała.
Czy w twoim pałacu narodził się nowy król Izraela?
Spieszymy z darami, braterskim pokłonem. Ma to być król nad królami.
Powiadacie nowy król Izraela? Ja nic o tym nie wiem. W moim królestwie, w moim zamku. Pełna tajemnic jest wasza mowa. Każę wezwać kapłanów. Oni wiedzą, co Pismo głosi.
Żegnaj, królu.
Halo? No jesteśmy tu pod ratuszem.
Nie wracajcie, nie wracajcie tą samą drogą.
Herod czyha na życie dziecięcia, knuje spisek srogi. Nie wracajcie, to podstęp. Do swoich krajów idźcie inną drogą. Powiedzcie, że narodzi się Zbawiciel.
Króla nad królami, króla nad królami, uwielbić Chrystusa. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Kolejna nauka, jaką pozyskujemy
Hej, Panie Jezu, królu malusieńki, czemuś to się wybrał, aż tu do stajenki? Uśnij, uśnij, maluśki, świat cię tylko caluśki, bo przez twoje narodzenie przyszło na świat złoto tchnienie. My tu mamy coś dla ciebie, tyś nam zrobił miejsce w niebie, tyś nam zwrócił czystość duszy, czyżby w sercu się nie wzruszył.
Jezu, my Ci ślubujemy, jak my z dziada w dziad Polacy, strzec ojczystych obyczajów, za młodu uczyć pracy, wierzyć święcie w Boże Słowa, bo my z miasta Częstochowa, bo my dzieci Jasnej Góry, bo my matki, syny, córy, pobłogosław dziś nam wszystkim Twoich matczynych rąk kołyski.
On uśmiecha się serdecznie, przyszedł, by być z wami wiecznie. Niech się Boże Narodzenie dokonuje dnia każdego. Jak? Po prostu. Otwórz serce dla niej, matki i dla niego.
Drodzy, nasze serca są już otwarte, gorące, czyste i szczerze oddane Panu. I myślę, że najpiękniej teraz wyśpiewają to nasze dzieci ze scholi, która śpiewa w jakiej parafii?
Świętego Andrzeja i Benedykta Pustelników.
Słuchajcie, nawet jacyś mali pustelnicy do nas przybyli. Brawo dla nich! Brawo dla tych śpiewających małych pustelników! I teraz całym sercem, otwartym, czystym, kochającym i szczerym śpiewamy dla Dzieciątka Jezus.
Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Orędziata Jezusowi po boku, po boku. Józef z Paną asystują przy boku, przy boku. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Miłością patrzę, cukrą przy żłobie, przy żłobie. Uczą, uczą delikatnie o sobie, o sobie. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli, wokół szopy o północy obiegli, obiegli.
Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Obecnością Jezusa uczcili tak pięknym śpiewem. Wszystkich tutaj witamy w naszej nędznej szopie, ale jakże otwartej na wszystkie serca. Dobrze, że tutaj wszyscy możemy ucieszyć się tym nowonarodzonym Jezusem.
Ale czy widzisz, Józefie, że tam ktoś w takich pięknych szatach już się zbliża? Chyba jakąś kolendą przywitamy królów. Jaką dzieciaki wybierają kolendę? Dzisiaj Betlejem? No dobra, śpiewamy z królami.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze
Śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda
ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Tutaj kres naszej podróży. Tutaj Bóg niebo z ziemią brata. Choć w ludzkiej postaci i dziecko, bądź uwielbiony, bądź pochwalony. Przyjmij złoto i miłość, co serce opromienia. Nie chcemy innego króla, bo w Tobie wszystko się wypełnia.
Przyjmij kadzidło, boś Bogie, którego miłość z ludźmi brata. Dzwonią kadzidła chcemy śpiewać Gloria. Z Tobą świat nabiera wartości istnienia.
Co ojciec twój zaplanował, przyjmiesz z ochotą, tak jak mówi przepowiednia. Oto mirra, aby wiadomo było, że jesteś naszym Bogiem.
Królowie oddali pokłon świętej rodzinie.
Owieczka się już obudziła pewnie.
Słuchajcie, ale dzieciaki, teraz musimy troszeczkę pół kroku do tyłu.
Potem będzie można sobie zdjęcie zrobić.